No i piękne święta, nie było po co się stresować. Wszystko się udało. No, prawie wszystko. W przyszłym roku na pewno przygotuję się wcześniej. Nie będę latać jak kurczak bez głowy. Wszystkie dekoracje kupię sobie teraz po świętach na promocjach, a o prezentach pomyślę już latem. Na pewno nie będę robić tyle jedzenia. Może wszyscy gdzieś wyjedziemy, w góry na przykład. Będzie spokój. Teraz wszystko zamrożę. No wiadomo, sałatki i śledzie nie. Niech jedzą do oporu, bo jutro to już wodą podejdzie. Torby z prezentów poskładam do szafy i będzie na przyszły rok. Prócz tej od teściowej. Kto normalny pisze imię na torbie, a nie na zawieszce. Nowy rok, nowe postanowienia. O czystość będziemy dbali razem. Nie będzie żadnego świątecznego sprzątania. Przestanę się drzeć. Świętami trzeba się cieszyć cały grudzień. Nauczymy się kolęd wcześniej. O, pierniki. Zwietrzały już. Trzeba zjeść. A od stycznia odchudzanie. Fit, forma do lata. Tak na pewno będzie. Grunt to dobry plan. Kogo ja oszukuję? Teraz po świętach to sama wyglądam jak ten piernik bez głowy. W sukienkę się nie dopnę, będę musiała czegoś szukać na ostatnią chwilę na promocjach. Tak jak w zeszłym roku. Ta, grunt to dobry plan.